Zmiany w komunikacji miejskiej związane z uroczystościami Święta Wszystkich Świętych rozpoczynają się w weekend poprzedzający święto, czyli z 27-28 października. My wtedy wysyłamy więcej pojazdów do tego, aby obsługiwały pasażerów, w związku z tym, że przewidujemy, że będzie ich po prostu korzystało z komunikacji miejskiej więcej. Linie 1, 4, 5 i 7, które normalnie w ciągu roku w weekendy jeżdżą z obsługą pojedynczych wagonów, teraz będą miały podwójne wagony, także można spokojnie myśleć o tym, że się zmieścimy. W samo święto 1 listopada zmiana będzie związana głównie z tym, że między godziną 8:30 a 18:00 będzie tych pojazdów również więcej. Wysyłamy specjalne linie D2 i D3, które połączą ze sobą cmentarz Stary z cmentarzem na Zarzewie i cmentarz Stary również z cmentarzem Doły. Dodatkowo w weekend po święcie Wszystkich Świętych, również z uwagi na to, że doświadczenie uczy nas, że wtedy również część osób wybiera sobie te dni do odwiedzenia grobów, również zwiększamy częstotliwość kursów, też będzie ich więcej. A wszelkie informacje związane już konkretnie z tym, jak wygląda na przykład organizacja ruchu, jak w pobliżu cmentarzu to wygląda, zapraszamy do odwiedzania strony internetowej www.mpk.lodz.pl oraz naszych profili na Facebooku. Tam przygotowaliśmy osobne mapki dla każdego cmentarza, więc każdy z Państwa będzie mógł sobie spokojnie wejść i przygotować się do tego, żeby w bardzo dobry sposób skomunikować się z nekropolią, którą planujecie odwiedzić.